Witam Państwa w ostatnim odcinku Mieszkaniowych Czwartków Ż Z. Wybór nieruchomości przed jej zakupem to jedna z bardzo ważnych decyzji, którą musimy podjąć w naszym życiu. W dzisiejszym odcinku skupimy swoją uwagę na tym, jakie czynniki wpływają na wybór nieruchomości. Dzień dobry, Panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, co kieruje ludźmi przy wyborze nieruchomości?
To chciałbym się powiedzieć, to zależy. To zależy od indywidualnych preferencji osób, które kupują nieruchomość, ale też w dużej mierze zależy od tego, na jakim etapie życia aktualnie się znajdują.
E, A czy są, jest jakaś wspólna cecha, która łączy te etapy, czy te preferencje?
Jest taka wspólna cecha, można to w skrócie powiedzieć C C C, czyli cena czyni cuda. Czynnik ceny od wielu lat w Polsce jest czynnikiem decydującym przy zakupie nieruchomości.
Okej, czyli cena w praktyce jest jedną z najważniejszych cech, którą kierujemy się przy wyborze nieruchomości. A co najważniejsze jest w tak zwanej teorii?
A teorie są bardzo fajne, bo teorie się tworzy latami czy miesiącami przy stole rodzinnym czy przy grillu. Wtedy sobie rozmawiamy o wymarzonym mieszkaniu czy domu. Natomiast potem przychodzi praktyka i się okazuje, że e, no, mieszkań idealnych nie ma.
A czy na przestrzeni lat preferencje klientów zmieniły się?
Tak, one cały czas się zmieniają i poza tym jednym, o którym powiedzieliśmy, czynniku ceny, który jest ważny, inne się e, zmieniają. Na przykład e, w zależności od tego, jaki jest e, stan rozwoju gospodarki. Dzisiaj, w momencie, kiedy gospodarka się rozwija trochę wolniej, na przykład mniej zwracamy uwagę na, na lokalizację, e, bardziej zwracamy uwagę na rozkład pomieszczeń, tak? Bo wiemy, że na pięćdziesięciu metrach można zmieścić i cztery pokoje, albo mogą być to dwa pokoje.
A czy taka cecha jak sposób finansowania, czy to ma znaczenie przy wyborze nieruchomości?
Ma to olbrzymie znaczenie, ponieważ jeżeli chodzi o jak, jak finansujemy zakupem gotówkowym, to właściwie możemy kupić wszystko. Natomiast przy finansowaniu ze środków bankowych banki nie wszystkie nieruchomości są w stanie e, zabezpieczyć na tych, na tych nieruchomościach. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na, bo od czasu do czasu są programy wspierające budownictwo, czyli nazwijmy to w skrócie dopłatami, mieszkanie dla młodych czy rodzina na swoim. I część klientów wybierało mieszkania nie takie, jakby chciało, tylko te, które spełniały warunki uczestnictwa w tym programie.
A czy jest Pana zdaniem jakaś cecha bądź cechy, na przykład, czy jest Pan w stanie podać trzy przykłady takich e, najważniejszych czynników przy wyborze nieruchomości?
E, tak, mogę podać dokładnie trzy, e, trzy rzeczy, które są najważniejsze. Jako rzeczoznawca majątkowy mogę powiedzieć, najważniejsza jest lokalizacja, po drugie lokalizacja, po trzecie lokalizacja.
Okej. Dziękuję Panie Krzysztofie za informację.
Dziękuję.
Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli mają Państwo pytania dotyczące e, czynników, które wpływają na wybór nieruchomości, zapraszamy do kontaktu w formie komentarzy pod filmem. Za dzisiejszy odcinek dziękuję Żaneta Górska.
Krzysztof Rzymski.